Cześć, siemanko, Maciej, kanał Retro Strefa. Słuchajcie, dawno, dawno już takiego wideo nie było, z jakimś unboxingiem. W ogóle jak dawno nie było, prawda, wideo na kanale. Głównie to live streamy, prawda, na co dzień, prawda, lecą, co tydzień. Słuchajcie, nagrywam ten film, ponieważ po pierwsze, będzie to pierwsze odpalenie komputera MSX2. To też jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ jeszcze wcześniej nie testowałem sobie tego sprzętu po zakupie. Mam nadzieję, że tu wszystko działa i wszystko fajnie chodzi. Jestem przygotowany na te odpalenia, ponieważ mam też transformator potrzebny do używania tego sprzętu, tak? Ponieważ sprzęt z Japonii. Nigdy wcześniej nie miałem, prawda, sprzętu tak samo z Japonii, tak więc zobaczymy, jak to będzie, prawda, wszystko fajnie działać. I jak to Wam powiedzieć, no może od początku zacznę. Dawno nie nagrywałem, prawda, filmów, od początku zacznę. Słuchajcie, w ogóle skąd się wzięło to, że mam ten komputer, tak? Dlaczego w ogóle mam chęć, prawda, posiadania i w ogóle jest to u mnie? Zaczęło się od tego, że jak wiecie, ja dużo oglądam też retro kanałów, tak? I oczywiście sobie zaglądam do większości właśnie kanałów, tam na czacie i w ogóle się też udzielam. No i zauważyłem, że Borsuk, tutaj pozdrawiam Ciebie serdecznie, robił live streama z MSX1. Potem widziałem, że robił z MSX2, tak? No i pomyślałem sobie, że zobaczę, jak to wygląda. Zacząłem śledzić sobie tego live'a z jedynki, z dwójki, prawda, komputera. I nie ukrywam, zacząłem chłonąć to, tak? Mi się zaczęło to podobać, tak? Do tego, że już szukałem, prawda, już na gorąco, bo ja jestem taki, że ja się szybko podpalam, jeśli chodzi o sprzęt. Zaraz szukam, ja bym chciał to mieć, nie? Ale pomyślałem sobie, że na spokojnie do tego podejdę. Przeanalizowałem sobie MSX-a jedynkę, potem tą dwójkę i zobaczyłem, że graficznie bardziej mi się podoba MSX2, ponieważ dla mnie, tak rozmawiałem z Adamem, tutaj pozdrawiam Ciebie serdecznie, Retro Pendrix, rozmawiałem z nim i stwierdziliśmy, że graficznie to bardzo jest podobne MSX2 do takie połączenie PC Engine z NES-em. A to, że ja lubię NES-a i wychowałem się na takich klimatach, Pegasus NES, tak, a lubię bardzo PC Engine, chociaż nie mam tego sprzętu u siebie, to mi się od razu spodobał ten MSX i wiem, że tak czuję z tyłu głowy, że to będzie odpowiedni sprzęt dla mnie, tak? Dlatego pierwsze, co zrobiłem, to nie szukałem żadnych tam aukcji, tylko napisałem do Borsuka tam z zapytaniem, co o tym sądzi i tak dalej, bo wiem, że oglądałem tego live streama, tak, no, dlatego wiem, że coś na pewno się może wypowiedzieć na ten temat.
Analizowałem w ogóle tego live'a tak samo, co on tam robi, w jaki sposób i tak dalej, co tam trzeba, prawda, wciskać i tak dalej, bo od razu Wam powiem, że ten sprzęt, który ja mam tutaj, zaraz Wam go pokażę, jest identyczny, jaki ma Borsuk u siebie, tak? Ponieważ ten sprzęt mi tak samo doradził on, poszukałem, znalazłem na eBayu. Cena, prawda, po zejściu, po negocjacjach, zakupiłem ten sprzęt za 515 funtów, tak? No, to są takie ceny, to drogie te komputery, są drogie te komputery. Ale tak, w pudełku, ze wszystkimi gadżetami, ze steropianem, prawda? Wszystko to, co powinno tam być, tam jest, tak? Jedyne, co to domówiłem jeszcze do tego sprzętu, kabel RGB SCART. Będzie mi to potrzebne do mojego OSSC, żeby lepsza jakość była live'ów. I tak samo zamówiłem cartridge, do którego wkładamy, prawda, kartę CF, z tego co kojarzę. I tam możemy, prawda, oczywiście wgrać jakieś tytuły i odpalać gry z tego cartridge'a, tak? Ale niestety ten cartridge leci do mnie z Brazylii, tak? Więc trochę poczekam na tego karta. Ja w tym momencie go nie mam. Ten kart się nazywa Carbonare, Carbonare. Nie pamiętam dokładnie, prawda? Wiem, że to Carbonare 2, coś takiego. Na pewno przekręciłem nazwę, ale to chodzi o tego karta, nie? I powiem Wam tak, że właśnie pomyślałem, że po wiadomościach od Borsuka, tam chwilę sobie popisaliśmy na ten temat, stwierdziłem, że jeżeli opuści cenę ten sprzedawca, to biorę ten sprzęt, ponieważ jest stan petarda, przynajmniej na tych zdjęciach, elegancko wszystko, prawda, ładnie wygląda. Mam nadzieję, że po rozpakowaniu, a będę to robił pierwszy raz razem z Wami, że będę też zadowolony. No i że odpala, tak? Zamówiłem transformator, on już jest podłączony. No wszystko jest gotowe, nie? Więc słuchajcie, ja wiem, że się rozgadałem na samym początku, ale mówię, lekko się stresuję, ponieważ mam nadzieję, że to para z tego nie pójdzie, z dymem, prawda, ten sprzęt nie pójdzie. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Wiem, że będę musiał zrobić recap, wymianę kondensatorów, wiem o tym, ponieważ nawet jeżeli jest tam petarda z kondensatorami, może były wymieniane, może nie. Pytałem się sprzedawcy, on mówi, że on tam, wiesz, nie zaglądał, więc raczej spodziewałem się, że nie były tu wymieniane kondensatory. Na pewno będę chciał to zrobić, na pewno będę chciał to zrobić dla samego siebie, tak, żeby ten sprzęt był no jakby świeży, tak. No ja głównie u siebie sprzęty to wymieniam te rzeczy, odsyłam na wymianę, ponieważ chcę mieć pewność, że to mi trochę posłuży, nie? Słuchajcie, to jest taki sprzęcik, komputer Sony MSX2 Plus.
Jest to model HB-F1XV. Taki właśnie. I bierzemy się już wtedy za rozpakowywanie i pierwsze uruchomienie. Kurde, mam nadzieję, że się nie zawiodę, nie? Dobra, zaczynamy.
ヒットビットは知性のある星に生まれた。MSX2 になって新登場。
人々の人々。
この進化はほんの始まりに過ぎない。 It's a
Dobra, szybki, prawda, szybkie pokazanie pudełka, jak to właśnie wygląda, w jakim stanie do mnie to przyszło. Tak to wygląda z przodu. Tutaj mamy, prawda, bok, druga strona i bok. Otwieramy pudełko. Zabezpieczenie eleganckie, słuchajcie. Ja to pierwszy raz otwieram tak samo razem z wami. Tu mamy gadżety. To idzie do tyłu. Kabelek. Ja zamówiłem RGB z kart. Tak samo. I tu mamy sprzęcik, tak? Ale zanim wyjmiemy go, mamy tutaj parę dyskietek. Podpisane, bo patrzyłem na zdjęciach, podpisane po japońsku, ale przetłumaczyłem to sobie i podobno jest to Konami kolekcja pierwsza i druga tutaj, ale to są gry na MSX-a 1. Po wyciągnięciu z pudełka wygląda to w taki sposób. Wyciągamy całą resztę i za chwilę pokażę Wam w całości, jak ten sprzęt wygląda. No powiem Wam szczerze, naprawdę szczerze Wam powiem, że stan tego petarda, stan tego jest petarda. Albo to jest bardzo ładnie wyczyszczone, albo to faktycznie jest w takim stanie konkretnym, tak? Zobaczcie. Kurde. Bardzo mi się to podoba.
Za bardzo nie wiem, co wam powiedzieć na ten temat, ponieważ sam pierwszy raz będę z tego korzystał, ale wygląda konkretnie, nie? Tutaj mamy też na stację dyskietek. Proszę bardzo. No, okej. Tak? Wszystko tu ok? Tak, myślałem, że tutaj jest coś wsadzone do środka, ale jest w porządku. Dobra, ja teraz odwrócę Wam to i zobaczymy, jak to z tyłu wygląda. Słuchajcie, z tyłu to wygląda w taki sposób. RGB, audio, wideo. Tu mamy channel, tak? Możemy sobie tutaj coś zmieniać, tak? Video channel. Znaczy nie, to jest audio, wideo i channel. To mi się wydaje, że... Bo tu są dwa sloty na cartridge, tak? Czy nie? Tak, okej, dobra, okej, już wiem. Tu jak macie ten napis channel i macie jedynkę i dwójkę, to możecie zmieniać, że albo będzie działało Wam od cartridge'a u góry, albo u dołu, tak? O to właśnie chodzi. A jest ustawione to na cartridge dwójki, tak? Nie, to mnie będzie interesowała jedynka, tak? Jeśli o to właśnie w tym chodzi, ale wydaje mi się, że chyba tak. Dobra, co my tu mamy? To jest wejście na drukarkę, tu mamy na kaseciaka, tu mamy wejście drugie na cartridge'a i tu mamy power on i off. To jest off chyba, tak. Słuchajcie, nie ma co. Nie ma co, dobrze to wygląda. Podłączam to teraz. Słuchajcie, wszystko podłączone. Joycard też jest. Tutaj mamy MSX. I teraz to, co najgorsze mnie stresuje, to podłączenie do transformatora. Jest odpowiedni z tego, co czytałem. Zobaczymy, nie? Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Dobra, nadeszła chwila prawdy. Odpalamy. Gdzie to się odpala? Tutaj. No jest. Wszystko gra. Wszystko gra.
<laughs> Ale co dalej? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak włączyć dalej, tak? Jak do tego przejść. Zaraz to ogarnę i do Was wrócę. Dobra, włożyłem dyskietkę tutaj obok. Odpalimy teraz. Może nam grę od razu odpali. Nie wiem, zobaczymy. Tutaj. O, coś się dzieje. Coś się dzieje. Yeah! Tylko ciekawy jestem, czy będzie, wiesz, dźwięk. To jest z MSX-a jedynki chyba. Czekaj. Nie ma głosu, ale może... Jest, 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 działa. Patrz, i joycard działa. To jest z MSX-a jedynki chyba ta gra. Ale będzie grane, ale będzie łupane. Ale się cieszę. Ale się cieszę. Kurde, elegancko. Elegancko. No dobra, teraz zobaczymy jakąś inną grę. Niech to się wczyta wszystko. To ta sama dyskietka, tylko po prostu inną grę z tej składanki. Dobra. To dobrze brzmi, mi się wydaje. Czuję, że to może być jedna z lepszych gier. Antarctic Adventure. Dobra. No patrz, że to jest to samo, co na Pegasusie. Elegancko, ty. Elegancko. I to też jest gra na MSX-a 1, nie? Ty, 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 ty. Ale ta muzyczka mi się zawsze podobała, nie?
No dobra, znamy tą grę. I teraz polecimy jeszcze z kolejną. I w zasadzie jesteśmy zadowoleni, tak? Jesteśmy zadowoleni, jestem bardzo zadowolony. Widzę, że wszystko elegancko działa. Ale tak czy tak, to i tak wyślę ten sprzęt na recap, wymianę kondensatorów. Niech to będzie zrobione i będę miał święty spokój, nie? Teraz zobaczymy sobie ten tytuł. Kung Fu. Spacja. A, znamy tą grę. Tak samo z Pegasusa. No pewnie, że tak. Pamiętacie? No jedną ręką to tak zbytnio nie pogramy. Słuchajcie, odpalimy sobie teraz tą grę. Wydaje mi się, że ona jest też na MSX-a 1 i podobno jest to jakiś RPG. Odpalmy to sobie, zobaczmy, co to jest. Fajnie, że stacja dyskietek działa, nie? To mi się podoba. Okej. Co ty gadasz? To jest ta gra. To ja właśnie widziałem u Borsuka i u Borga ten tytuł. O kurde, to jest to, nie? Że ja nie wiem, gdzie kamery ten postawić. Czekaj, kurde, ja muszę to coś wymyśleć. Dobra, musi być tak na razie. Zobaczymy. Ciężka gra.
Jeszcze nie wiem, jak się skacze tutaj. Dobra, już wiem. Trzeba było jakąś moc zdobyć. O kurde, ty, ale mi się to podoba. Ale mi się to podoba. Dawaj jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz. Będą z tego live'y robione na bank. Z tego sprzętu. A nie, nie musiałem tej mocy zdobywać, żeby skakać, okej. Ale no nie jest takie łatwe. Nie jest takie łatwe, trzeba się nauczyć. Ta gra jest chyba już na MSX-a dwójkę, nie? Ale nie chcę was skłamać. Nie chcę was skłamać, nie? Ale wydaje mi się, że to jest na dwójkę już. Słuchajcie, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o te nagranie. Powiem wam, że sprzęt mi się podoba, na pewno będzie, prawda, sporo działane na nim. Jest, prawda, potencjał w tym sprzęcie. Zrobimy recap temu Sony, tak? I wydaje mi się, że będziemy działać z live'ami z MSX-a 1 lub 2 przy użyciu tego karta, który jeszcze czekam na odebranie go, tak? Więc słuchajcie, mam nadzieję, że się materiał podobał. Jest to nowy zawodnik, prawda, na kanale, który się pojawi. Jest dosyć, prawda, mocny, więc pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Siemaneczko, cześć.